Witam serdecznie. Jest ze mną trener MKS Trzebinia Wojciech Skrzypek. Panie trenerze, dzisiaj widzieliśmy chyba najsłabszy MKS Trzebinia w tym sezonie.
A ja powiem może inaczej, ja nie pamiętam tak słabego meczu w wykonaniu Trzebini, odkąd ja tu jestem, pomimo tego, że teraz przyszli nowi zawodnicy. A zagraliśmy no, bardzo słaby mecz, bardzo słaby mecz, no i zwycięstwo drużyny Sokoła w pełni zasłużone, bo jeżeli daje się prezenty, może nie prezenty, ale jeżeli taki zawodnik jak Michał Guja dostaje takie piłki, no to musi to wykorzystać.
No właśnie, skąd dzisiaj tak dużo złych decyzji, bo to nie była jedna, dwie, ale praktycznie przez całe spotkanie no, wyglądało pod tym względem bardzo kiepsko.
A powiem to tak, być może, że gdzieś jakieś przełożenie było na to, że startowaliśmy w tym meczu z roli faworyta i ja na odprawie no, zacytowałem taki fragment wypowiedzi pewnego znanego byłego zawodnika. I podejrzewam, że za bardzo w głowach zawodnicy mieli to, co powiedziałem, także być może, że jest to też moja wina i do tego się przyznaję.
Wydawało się, że no to może być taki mecz do pierwszego gola. MKS strzelił pierwszy. No niestety nie udało się dowieść tego zwycięstwa, mimo że no była też okazja, żeby zadać ten decydujący cios po wyrównującym golu rywali. Trzebinia tego nie zrobiła, zrobili to przeciwnicy w samej końcówce.
No to jest myśl powiedzenia piłkarskiego, tak się gra, jak przeciwnik pozwala. Jeżeli się nie strzela bramek, no to niestety przeciwnik wykorzystuje błędy, no i kończy się mecz porażką.
Mhm. Myśli pan, że duży wpływ na... No dzisiaj jednak, patrząc na te ostatnie spotkania, gdzie można było pochwalić defensywę za grę, dzisiaj brak Jana Martyniaka, musiał pan też przebudować. W przerwie kolejna roszada w defensywie.
Znaczy, prawda jest taka, mamy kadrę, więc zawodnicy, którzy wchodzą, powinni wypełniać zadania, jakie się od nich oczekuje. No, niestety widocznie sobie nie poradzili dzisiaj w tym meczu. Na pewno widoczny był brak Janka Martyniaka, bo Janek w ostatnim okresie bardzo jego forma poszła w górę. Na pewno też Antek Olek, który praktycznie cały tydzień nie trenował, był w piątek na rozruchu, bo był chory. Być może to wszystko miało jakieś tam przełożenie. No i przegraliśmy mecz, no za co ja mogę powiedzieć tylko tyle, przepraszam.